Dzień dobry albo nawet i dobry wieczór Państwu szanownemu. Historia samolotów PZL-23 Karaś była przywoływana na kanale już kilkukrotnie, ale dzisiaj, jak to się mówi się, nadeszła wiekopomna chwila, w której powiemy sobie kilka słów na temat samolotów PZL-43 Czajka. Samoloty te powstały w dużej mierze na bazie samolotu Karaś, ale nie uprzedzajmy faktów. W okresie dwudziestolecia międzywojennego samoloty produkowane w Polsce budziły spore zainteresowanie wśród odbiorców zagranicznych. Wynikało to z dość dobrych parametrów samolotów, zwłaszcza w przypadku zastosowania mocniejszych, eksportowanych z Francji silników. Silniki pochodzące z Francji miały lepsze osiągi niż jednostki napędowe wykorzystywane przez Polskę, która była związana niezbyt korzystnymi umowami m.in. z Francją, ale także z Wielką Brytanią i Czechosłowacją. Francja zaś niechętnie dzieliła się z Polską najnowszymi technologiami, w tym chociażby licencjami na silniki o dużej mocy. Jednocześnie do Polski chętnie wypychano starsze lub mniej zaawansowane modele silników. Ponadto Polska miała słabe zaplecze przemysłowe oraz, co chyba równie ważne, Warszawa miała bardzo ograniczone kontakty z rynkami anglosaskimi. Wielka Brytania i Stany Zjednoczone dysponowały nowoczesnymi silnikami lotniczymi, ale Polska miała bardzo ograniczony kontakt z tymi krajami, zaś eksport technologii do Polski, która według władz brytyjskich czy nawet amerykańskich pozostawała we francuskiej strefie wpływów gospodarczych, był często blokowany z powodów politycznych lub biznesowych, najogólniej rzecz ujmując. Jednocześnie w 1936 roku pojawiły się szanse na rozpoczęcie eksportu samolotów Karaś za granicę. Początkowo samoloty przeznaczone na eksport miały mieć po prostu wymieniony silnik, czego koszt szacowano na około 10 tysięcy ówczesnych złotych. Jednakże Rumunia, jak również Bułgaria, były zainteresowane dokonaniem zakupu samolotu, który miał mieć zupełnie inną jednostkę napędową. Należało przygotować się więc do zbudowania maszyny z mocniejszym silnikiem, co oznaczało, że trzeba liczyć się z większymi gabarytami i większą masą silnika. W tych warunkach trzeba było przystąpić do opracowania samolotu noszącego oznaczenie PZL-43, którego przygotowaniem miał zająć się początkowo jeden z twórców Karasia, inżynier Stanisław Praus. Ten jednak był zaangażowany w inne prace. Ponadto projekt samolotu znanego jako PZL-23 seria dla obcokrajowców był na tyle prosty, że nie trzeba było nad tym projektem specjalnie się narobić. W tych warunkach pracę nad nowym samolotem miał prowadzić kto inny, a mianowicie inżynier Henryk Malinowski, który zaczął dostosowywać konstrukcję do wykorzystania silnika GR 14-cylindrowego w układzie podwójnej gwiazdy. W celu dostosowania samolotu do potrzeb nowej jednostki napędowej konieczne okazało się zaprojektowanie nowego, przedłużonego kadłuba. Tymczasem zaczęły pojawiać się problemy, ponieważ Rumunia poczuła się urażona tym, że samoloty nowego typu mają zostać sprzedane także Bułgarii. Pomiędzy Rumunią i Bułgarią utrzymywał się trwający od lat konflikt. Kolejnym państwem potencjalnie zainteresowanym dokonaniem zakupu zagranicznej odmiany Karasia była Turcja, która jednak zdecydowała się zrezygnować z zamówienia w związku z, według Turków, przedłużającymi się terminami dostawy nowych samolotów. Wśród potencjalnych kupców samolotów Karaś w odmianie eksportowej wymieniana była również Szwecja, ale władze tego kraju nie były pewne, czy są zainteresowane pozyskaniem samolotów Karaś. Ostatecznie wśród państw chętnych na zakup samolotów Karaś w odmianie eksportowej pozostała tylko Bułgaria. Pierwsze porozumienia z władzami w Sofii dotyczące pozyskania nowych samolotów zostało zawarte 15 kwietnia 1936 roku, gdy uzgodniono dostawę 12 samolotów, które w dokumentach podpisanych wówczas przez obie strony były jeszcze określane jako PZL-23 Karaś. Bułgarom jeszcze kilkukrotnie pokazywano samoloty Karaś. Na przykład w czerwcu 1936 roku Bułgarzy po raz pierwszy zobaczyli samolot seryjny. Wkrótce potem do Bułgarii wysłany został samolot pokazowy PZL-23A z trójłopatowym śmigłem, który nosił cywilną rejestrację Sierra Papa Bravo Golf Zulu. W tym czasie powstał już projekt samolotu PZL-43, którego rysunek techniczny przekazano stronie bułgarskiej. Samolot w odmianie eksportowej miał dłuższy o 27 setnych metra kadłub. Kabina była bardziej oszklona i miała przekrój poprzeczny. Konstrukcja silnika uniemożliwiała umieszczenie luf broni pomiędzy cylindrami silnika, dlatego też karabiny maszynowe zostały usytuowane na zewnątrz kadłuba poza jego obrysem. Uzbrojenie zostało osłonięte opływowymi owiewkami. Dzięki zastosowaniu silnika o mniejszej średnicy i smuklejszemu kadłubowi nowy samolot miał bardziej elegancką sylwetkę niż ta podstawowa wersja wykorzystywana w lotnictwie polskim. Oprócz tego dzięki zastosowaniu lepszego silnika samolot miał znacznie lepsze osiągi. Jednocześnie terminy pierwszych dostaw dla lotnictwa bułgarskiego były dość atrakcyjne, dlatego też Bułgarzy zaczęli zastanawiać się nad dokonaniem zamówienia kolejnych samolotów tego typu. Pierwsze samoloty dla Bułgarii miały być dostarczone 17 grudnia 1936 roku. Ostatnie samoloty z pierwszego zamówienia miały trafić w ręce Bułgarów 21 lutego 1937 roku. Niestety był tylko jeden problem – brak odpowiedniego silnika. Silnikiem tym był GR Mistral Major 14N01. Wszystko wskazywało na to, że nowa jednostka nie będzie dostępna w najbliższym czasie. W nowych warunkach zapadła więc decyzja o wymianie silników na GR-14K, które w liczbie 52 sztuk zalegały od kilku miesięcy w składach PZL. Z silnikiem GR-14K udało się oblatać jeden egzemplarz w lutym 1937 roku. Montaż nowych silników przeciągnął się od lutego do kwietnia 1937 roku, po czym samoloty zostały oblatane przez polskich pilotów testowych zatrudnionych w zakładach PZL. Pilotami, którzy jako pierwsi Polacy mieli okazję dokonać sprawdzenia nowych samolotów w locie, byli Orliński i Widawski, którzy następnie przekazywali samoloty pilotom bułgarskim, którzy po sprawdzeniu samolotów w Warszawie wyjechali do Sofii, gdzie wyprodukowane w Polsce samoloty zostały dostarczone w skrzyniach. Ze względu na bardzo złe relacje pomiędzy Rumunią a Bułgarią, transport tych skrzyń z samolotami szedł przez Jugosławię. Dostawa pierwszej partii samolotów była zrealizowana między 24 kwietnia a 12 maja 1937 roku. Montaż samolotów odbywał się w odrębnym hangarze ulokowanym na lotnisku w Bożuriszte, na terenie którego wcześniej montowano zamówione przez Bułgarię polskie samoloty myśliwskie PZL P-24, które również były wykorzystywane przez bułgarskie lotnictwo wojskowe na bardzo dużą skalę.
Montaż bułgarskich samolotów był na miejscu nadzorowany przez sześcioosobową grupę pracowników PZL. Gotowe samoloty w Bułgarii były oblatywane przez inżyniera Jerzego Widawskiego. Bułgarzy wprowadzali następnie samoloty do jednostek liniowych. Nowe maszyny traktowano w Bułgarii z dużym pietyzmem. Pojawiały się w powietrzu niezbyt często. Podczas nielicznych lotów piloci i członkowie personelu latającego deklarowali, że są bardzo zadowoleni z osiągów, a także z warunków pracy załogi w samolocie PZL-43. Przychylne opinie na temat samolotów doprowadziły do złożenia kolejnego zamówienia na samoloty PZL-43. Drugie zamówienie opiewało na co najmniej 42 sztuki. Prototyp odmiany eksportowej samolotu Karaś został w Polsce przetestowany w Instytucie Technicznym Lotnictwa i uzyskał w Polsce homologację. Natomiast kolejna umowa na dostawę samolotów dla lotnictwa bułgarskiego została zawarta 31 marca 1938 roku. Tym razem samoloty zamówione przez Bułgarię miały korzystać z silników GR Mistral Major 14N01, które teraz były już dostępne. Oprócz nowych silników samoloty dostały trójłopatowe śmigła ze zmiennym skokiem. Zupełnie osobno zamawiane były wyrzutniki bomb oraz uzbrojenie strzeleckie. Produkcja samolotów trwała dość powoli i nie została zakończona do chwili wybuchu II wojny światowej, o tym jednak nieco później, ponieważ tradycyjnie zawalili Francuzi. Przewidywano generalnie, że ostatnie dostawy zostaną zrealizowane z końcem sierpnia 1939 roku, jednakże wszystko było uzależnione od jednej ważnej rzeczy, a mianowicie od terminu dostaw silników z Francji zamówionych osobno przez Bułgarów. Ponieważ przy zakupie samolotów produkcji PZL obowiązywała zasada, że jeżeli kupujący chce silniki inne niż te stosowane w polskich samolotach dostarczanych polskiej armii, która miała generalnie silniki niezbyt dobre, no to trzeba było kupić je sobie osobno, na przykład we Francji, i podpisać umowę dotyczącą tego, że silniki lotnicze zostaną dostarczone do zakładów PZL, gdzie nastąpi ich montaż. No i Bułgaria właśnie taką decyzję podjęła. Generalnie jednak dostawy silników z Francji nie przebiegały zgodnie z pierwotnymi założeniami. To tak w telegraficznym skrócie, żeby nie wchodzić tutaj w detale. Do nowych samolotów zaczęto wprowadzać też pewne poprawki. Na przykład wprowadzono dłuższą osłonę silnika, lepsze chłodzenie oleju, filtr przeciwpyłowy na wlocie do gaźnika, ulepszone ogrzewanie kabiny, a także instalację przeciwpożarową. Bułgarzy oczekiwali, że samolot będzie wyposażony w dwa karabiny maszynowe pilota i dwa karabiny maszynowe obserwatora.
Oczekiwano, że będą to polskie karabiny maszynowe PWU-FK wzór 36, jednakże ponieważ były to nowe rodzaje uzbrojenia, to polskie władze były bardzo niechętne wobec wyprzedawania ich za granicę. Ostatecznie jednak udało się uzyskać porozumienie w tej kwestii. Stanęło na tym, że samoloty otrzymają uzbrojenie noszące oznaczenie FK LKM WZ-36B. Uzbrojenie to zostało przyjęte do służby w maju 1938 roku i zamontowane na samolotach przekazywanych Bułgarom. Oprócz wymienionych zmian samolot otrzymał także inne hamulce, jak również nową podstawę pod karabin maszynowy obserwatora. Terminy dostaw samolotów nie zostały dotrzymane, oczywiście na skutek opóźnień w dostawie francuskich silników, no i w tych warunkach w momencie wybuchu wojny na terenie polskich zakładów odpowiedzialnych za produkcję samolotów PZL-43 znajdowało się jeszcze kilka nieukończonych maszyn. Natomiast pierwsza partia, licząca 12 sztuk, została dostarczona do Sofii w czerwcu 1939 roku. Podobnie jak w przypadku zamówionych wcześniej samolotów, PZL-43A były dostarczone do Bułgarii w skrzyniach, a następnie składane na terenie tego państwa. Powtórny montaż samolotów był nadzorowany przez 10-osobową grupę pracowników PZL nadzorowanych przez inżyniera Mikołaja Bużora. Pracę rozpoczęto w czerwcu 1939 roku, no i tradycyjnie były one prowadzone na lotnisku Bożuriszte we wspomnianym wcześniej hangarze. Jednocześnie obloty zmontowanych samolotów prowadził Kazimierz Kazimierczuk. Kolejna partia samolotów obejmująca 24 sztuki została wysłana do Bułgarii w lipcu 1939 roku. W sierpniu przygotowywano kolejną partię do wysyłki. Ostatnia dostawa samolotów PZL-43 Czajka w liczbie 9 sztuk wyjechała do Sofii 22 sierpnia 1939 roku. Warto tutaj nadmienić, że samoloty dla Bułgarii miały znacznie bogatsze wyposażenie niż samoloty kupowane przez Polaków. No i tutaj dobry przykład stanowiły radiostacje pokładowe, ponieważ w przypadku samolotów używanych przez Bułgarię władze bułgarskie zdecydowały się na zamówienie specjalnej radiostacji Philips VR27B. No i te radiostacje były całkiem niezłe, natomiast był z nimi jeden zasadniczy problem. Otóż mogły być dostarczone dopiero 2 kwietnia 1940 roku. W chwili wybuchu wojny, jak już powiedziałem, na terenie zakładów PZL w Warszawie znajdowało się co najmniej kilka samolotów PZL-43A, które zostały przejęte przez polskich lotników z 41. Eskadry Rozpoznawczej która została włączona w skład lotnictwa Armii Modlin. O tym jednak innym razem. Zdaniem niektórych te samoloty PZL-43 latały podczas kampanii wrześniowej w szeregach tej eskadry z niezamalowanymi znakami bułgarskimi, co miało stać się podstawą do oskarżania władz bułgarskich o nielegalne wspieranie Polski w działaniach wojennych prowadzonych we wrześniu 1939 roku. Echa takich informacji można znaleźć m.in. w opracowaniu Andrzeja Morgały, natomiast ze znanych mi londyńskich akt 41. Eskadry Rozpoznawczej wynika, że nic takiego nie miało miejsca, ale na razie to zostawmy. Tak czy inaczej, po zakończeniu walk wrześniowych na terenie Warszawy znajdowało się jeszcze kilka samolotów tego typu, które nie zostały dokończone albo można je było wyremontować. W tych warunkach nowe niemieckie władze, które przejęły kontrolę nad zakładami PZL, czyli de facto firma Heinkel Flugzeugwerke, postanowiły doprowadzić zamówienie zawarte przez polski rząd do końca. Jeden z PZL-43 został przekazany do Rechlina, gdzie przeprowadzono testy w locie. W trakcie tych działań loty na tym samolocie prowadził Otto Winkler, który później oblatywał ostatnie PZL-43 dla lotnictwa bułgarskiego na terenie Bułgarii. Ostatecznie dzięki tym zamówieniom polskim i albo raczej dostawom polskim i niemieckim, na terenie Bułgarii znalazły się samoloty w dwóch odmianach. Było 12 samolotów PZL-43 z pierwszego zamówienia i 38 samolotów PZL-43A Czajka z drugiego zamówienia, którego realizacja została przerwana przez wybuch II wojny światowej. W nowych warunkach Bułgarzy wyposażyli w samoloty tego typu pierwszy dywizjon liniowy złożony z trzech eskadr. Każda z nich miała na stanie 12 samolotów, no i dywizjon ten stacjonował w Bożuriszte. Kolejna jednostka korzystająca z samolotów PZL-43 to druga eskadra kadrowego dywizjonu instruktorów lotniczych z siedzibą na lotnisku Sofia w Riedbana, która to eskadra później została przebazowana do miejscowości Jambol. Po reorganizacji bułgarskiego lotnictwa w 1942 roku samoloty z Polski znalazły się w szeregach pierwszego pułku rozpoznawczego i drugiego pułku liniowego. Samoloty te z powodzeniem wykorzystywano w latach 1943-1944 podczas działań przeciwko partyzantom działającym m.in. na terenie Jugosławii. W toku działań bojowych doszło do utraty co najmniej kilku samolotów tego typu. Pod koniec sierpnia 1944 roku w Bułgarii znajdowały się dokładnie 24 samoloty PZL-43, z tego 13 było w stanie lotnym. Stopniowo liczba sprawnych samolotów spadała. Uszkodzone maszyny wykorzystywano jako źródło części zamiennych dla pozostałych maszyn.
W końcu samoloty jako nietypowe zostały wycofane ze służby. Początkowo próbowano przesunąć je do jednostek szkolnych, ale okazało się, że to niezbyt dobre rozwiązanie, bo są już lepsze rodzime samoloty, które można z powodzeniem wykorzystywać do szkolenia personelu latającego. Natomiast po przejściu Bułgarii na stronę aliantów, to znaczy na stronę Związku Radzieckiego, samoloty PZL-43 nie zostały wykorzystane bojowo przeciwko Niemcom ze względu na brak części zamiennych, jak również ze względu na to, że były na tyle nietypowe, że trudno było korzystać z nich w warunkach bojowych. Ponadto nie oszukujmy się, samoloty te pod koniec wojny nie przedstawiały wielkiej wartości bojowej ze względu na swoje osiągi, o których za sekundę. Ostatnie samoloty tego typu zostały skasowane w bułgarskim lotnictwie w 1946 roku i wiązało się to z wprowadzaniem do służby samolotów produkcji radzieckiej, ponieważ Bułgaria po II wojnie światowej stała się częścią bloku wschodniego. W ramach naszego dzisiejszego spotkania przyszła pora na garść danych taktyczno-technicznych. Samolot miał 13,95 metra rozpiętości, 9,95 metra długości, 3,3 metra wysokości. Powierzchnia nośna samolotu wynosiła 26,8 m2. PZL-43 ważył 2200 kg. Masa użyteczna samolotu od 900 do 1325 kg, a masa całkowita 3525 kg. Samolot był w stanie rozpędzić się do 365 km na godzinę, a jego pułap maksymalny to 8500 metrów. Zasięg od 600 do 1250 km. A dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Zapraszam Państwa do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów. Za pośrednictwem YouTube'a, wirtualnej kawy albo Patronite'a. Lista widzów wspierających z YouTube'a i Patronite'a widoczna na ekranie. Zachęcam do dołączenia do tego szlachetnego grona bohaterów, którzy nie noszą peleryny. Zapraszam również do wspierania programu budowy latającej pełnowymiarowej repliki samolotu RWD-6. Link oczywiście w opisie. No i do zobaczenia się z Państwem szanownym w następnym materiale. Cześć i czołem.